Siemano, witajcie, ja jestem cpotworek, a to jest kolejny odcinek na moim kanale i odcinek, w którym będziemy testowali ciekawą myszkę na Bedwarsach. I słuchajcie, dzisiaj mam chyba, słuchajcie, no wydaje mi się, szczerze powiem, najsłodszą myszkę, jaką mogłem znaleźć do tej serii i którą udało mi się dostać, a jest to, słuchajcie, myszka misia. Się prezentuje, jest to myszka misia. Tutaj macie 5 najnowszych subskrybentów, tutaj macie 5 najnowszych followków z Instagrama, jeżeli chcecie tutaj znaleźć, to zasubskrybuj, zafollowuj. I słuchajcie, generalnie z takich rzeczy jeszcze. Słuchajcie, ten odcinek jest o tyle ciekawy, że dzisiaj będzie przygotowana też pewnego rodzaju ankieta interaktywna właśnie dla Was w tym materiale. Macie wybór A jako jedna myszka i wybór B jako druga myszka na następny odcinek. Nie wiecie, co to są za myszki, musicie wybrać albo myszkę A, albo myszkę B. I w zależności od tego, jaką myszkę wybierzecie, no to po prostu taką myszkę przedstawię Wam w następnym materiale. Obydwie myszki są bardzo nietypowe, ale jestem po prostu ciekawy, jaką myszkę wy wybierzecie. Ja już mam jakby w głowie, że tak powiem, umyślane, jakie te myszki tutaj są. Także no, od Was to zależy. Generalnie ankieta pojawi się na karcie społeczność i tam możecie głosować na myszkę, którą po prostu będziecie chcieli. Tam wam może też lekko jakoś tam podpowiem, czy opiszę, jak one będą mniej więcej wyglądały, żeby Was nakierować. I wtedy zobaczymy, co wybierzecie. Dobra, podłączamy gryzonia. Hejka. Podłączamy myszkę, słuchajcie. Kabel jest giga krótki, bo jest taki, także giga krótki. Podłączamy ją, ty, żeby mi nie spadła. Dobra, podłączamy do kompa mychę. Piep. Ło, świeci na czerwono, ale koksuwa. Ty, ten miś wygląda jakby się giga wkur... Ty, ale super scroll. Dobra, zaraz będziemy dalej ją testować. Ale fajnie wygląda, ja cię kręcę. Dobra, także lecimy, a ręka startuje. No i jak już sami widzicie, <laughs> w ogóle myszka się świeci giga śmiesznie. Butterfly click, słuchajcie, o dziwo da się robić tu butterfly clicka, 14 CPS-ów jestem w stanie wyklikać, bardzo ciężko ze scrollem. Jeżeli chodzi o jitter clicka, ja jitter clicka zbytnio nie umiem, natomiast dobra, spróbujmy sobie coś kupić. Bardzo ciężko mi się w ogóle na niej gra, ciężko mi się operuje tym scrollem, patrząc na to, że jest on tak bardzo dziwnie wysunięty do tyłu. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, w sensie, że no przyciski są giga na przodzie w porównaniu do tego, jak jest scroll umiejscowiony w myszce. No ale dobra, lecimy, obudujmy sobie wyro. Mogę trafić tą myszką. Dobra, spróbujmy speed bridge'a sobie.
Oho! Tu już jest ziomal. Generalnie powiem wam szczerze, że z tych tańszych myszek jest to myszka naprawdę bardzo ciekawa, jeżeli chodzi o gameplay na niej, ponieważ spodziewałbym się, że wypadnie o wiele gorzej, a wypadło naprawdę nie tak źle w moim takim pierwszym odczuciu. Wiecie, to pierwsze odczucie zawsze jest o tyle istotne, że po prostu jestem w stanie zweryfikować, czy coś jest w miarę okej, czy nie. No i w tym przypadku, pomimo, jest bardzo mała, no to, że jest mała, no to raczej jak wszystkie te myszki, jest ona giga mała, taka nieporęczna. Raczej do jakby takiego dłuższego grania bym jej nie polecał, ze względu na fakt, że jej kształt jest mało wygodny. Jedyna fajna rzecz to jest to, że myszka posiada bardzo fajną powierzchnię. Na przebitkach macie tą powierzchnię lekko widoczną, nie wiem, czy tak dobrze ją widzicie, czy nie, natomiast bardzo fajna powierzchnia jest tej myszki. To muszę podkreślić, że nie spodziewałem się tak fajnej powierzchni. To, że jest ona wykonana cała z plastiku, to raczej myślę, że i ja, i wy się spodziewaliśmy tego. Natomiast kurczę pieczone, ta powierzchnia jest bardzo ciekawa. No i ten butterfly click, że ten klik, pomimo tego, te uszy tego misia są na tyle duże, że jestem w stanie moimi nie za małymi, nie takimi powiedzmy lekko powyżej przeciętnych palcy, no jeżeli chodzi o wielkość, jestem w stanie sobie z butterfly klikować, także o tyle jest to na pewno komfortowe i fajne, bo na wcześniejszych myszkach, które to ocenialiśmy, testowaliśmy, się tego nie dało zrobić. Dobra, ulepszenia i lecimy na typa. Ty, gdzie jest ten chłop? Ty, przez chwilę myślałem, jest za mną. W ogóle nie macie tutaj możliwości zmiany DPI oczywiście w tej myszce, no nie spodziewałbym się w myszce za około 20 zł, żeby była możliwość zmiany DPI na jakiekolwiek inne. Tak samo całe ślizgacze, nie wiem, czy to wyszło, ale macie plastikowe. No to jest raczej normalne, w sensie to jest po prostu wypukły plastik na takiej zasadzie, to nie jest, to jest taka imitacja powiedzmy ślizgaczy. No ale no mówię, nie wiem, no wiecie, na pewno znajdą się osoby, którym ta myszka się spodoba i które będą chciały na niej grać cały czas, nie? To jest raczej normalne, bo każda rzecz ma jakichś tam swoich, powiedzmy, zwolenników, ale mnie rozdupcył. Dobra, było blisko. Lecimy na kolejną gierę. O, fajna mapa. Dobra, teraz jeszcze wam pokażę, znaczy w sumie usłyszycie click soundy, jak w ogóle ona klika ta myszka, więc wam tutaj do mikrofonu trochę przybliżę. O kurna, teraz to nie był click sound. A uwaga. Nie no, kliki są w miarę przyjemne, w sensie dźwięk tych klików jest w miarę przyjemny. Także tutaj na pewno nie dałbym tego na minus. No ale mówię, powiem wam szczerze, jakbym pograł na tej myszce, no nie wiem, dajmy na to 30 minut, myślę, że jakoś bym się w miarę przyzwyczaił, na pewno bardzo by mnie bolała ręka. Jestem ciekaw, ile najwięcej wyklikam CPS-u. Dobra, przytrzymajmy drugą ręką. 15 było.
15 chyba. A może? Nie, 15. 15 najwięcej. Dobra, także lecimy, zbieramy itemki. Cyk, pyk. I lecimy na środek. Na mida i z mida lecimy już do naszego oponenta. Ogólnie też zauważyłem, że jak trzymam tą myszkę, to trzymam ją jakby tak strasznie w ten sposób ją trzymam. Nie trzymam jej tak prosto jakby ręki, tak wiecie, swobodnie, tylko tak muszę ją strasznie jakby obejmować, przez to, że jest taka mała. Bardzo jest to niewygodne, także też zwracam na to uwagę przy tej myszce. Co do jakiegoś drag clicka, no to oczywiście myślę, że każdy jest z tego świadomy, że tutaj nie ma możliwości żadnego drag clickowania, ze względu na fakt, że te kliki są po prostu za małe, tak? No to jest raczej normalne. Nie wiem, czy on wie, że ja tutaj jestem. Mam nadzieję, że nie. Więc zobaczymy, zaczaimy się na niego. Dobra, nie widział, że tu jestem. W takim razie cofnijmy się na naszą bazę. On myśli, że jestem u niego, prawdę mówiąc. Także mam o tyle komfort. Dajmy sobie pole regeneracji szybko. Kupimy sobie pole regenki. Tu sobie kupimy jeszcze refile. Dwa. Przydałoby się w ogóle za diaksy coś ulepszyć, żeby z nim wygrać, bo chłop ewidentnie ma tutaj przewagę nade mną w tej rundzie. O, idzie już na mnie, zauważył mnie. W ogóle kabel jest strasznie krótki, przeszkadza mi to bardzo, ale to też jest wina umiejscowienia mojego komputera. O, dobra, spróbujmy. O kurde, chłop ma żelaznego seta, ale no niestety. Chłop miał żelaznego seta, nie dało się tego wygrać. Już w tym momencie gierki lecimy na kolejną arenę. Dobra, także ciśniemy. Kurde, ten scroll bardzo, bardzo mały, bardzo, bardzo mały scroll. Kurde. Tak mi się ciężko nim manewruje tym scrollem. Nie wiem, jakbym musiał w sumie objąć tą myszkę, żeby ona normalnie by się dało na niej grać. Nie wiem, jak ja bym musiał ręce położyć na niej. Wiem, że na przykład jak Diana grała na tej myszce, w sensie moja dziewczyna, to mówiła, że ta myszka jest giga fajna i w ogóle, ale ona też ma mniejszą rączkę, to też może od rączki po prostu zależy. No ja mam giga łapę, <laughs> także ciężko. No dobra, lecimy, słuchajcie. Ej, w ogóle jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie, jaką myszkę wy w ogóle chcielibyście zobaczyć. No bo wiecie, jakąś abstrakcyjną możecie nawet napisać, nie? W sensie, no, to jest miśka, to jest myszka miś na przykład, więc na pewno są jakieś inne ciekawe myszki. Możecie napisać, jaką byście chcieli zobaczyć, w sensie, no bo wiecie, na przykład może myszka dinozaur, albo nie wiem, jakaś taka inna, możecie napisać. I dlaczego byście akurat chcieli ją zobaczyć, jestem ciekawy. Może macie jakieś swoje propozycje co do myszek w tej serii. Także no, dobra, lecimy szybko. O kurde, ale mnie zawiało na tym moście. Chłopie, chłopie, folguj. Dobra, git. Elegancko. Nie wiem, czy ten Steve'ek już tutaj przyszedł, czy nie. Tam widziałem, że gram z Alexem właśnie jakimś. W ogóle pozdrawiam. Tutaj gracza Kukiemce, serdecznie zapraszam na serwer. Dobra, uwaga, pyk. Lecimy. A, oczywiście, nie mogę zrobić normalnie, tylko muszę z problemami. Kurde, jak ciężko. Gdzie jest ten chłop? O, to ty cpotworek. <laughs> To ja, ale fajnie. Rozpoznany, widzowie. Dobra, ale łoterki wyszedł mi łoterek na tej myszce, więc git. Ej, czekajcie, czy ja go tak dam radę? Ty, dałem radę, dobra, siemanara. <laughs> No, także elegancka gierka wygrana. I lecimy, słuchajcie, na ostatnią arenę. O, 20 level na cookie. O, jakie ładne skrzydełka. O, nice.
Dobra. One more time na tej mapce i zobaczymy, czy uda się rozdupcyć oponenta. Sparky MC. Czy zdyga, czy nie zdyga? Zaraz zobaczymy, czy na szefa będzie chciał grać. O kurde, on już wie, co się dzieje. O kurde, jaki ciężki scroll. Przesunięcie scrollem to jest tak ciężka sprawa. Nie, naprawdę. Ja aż w tym momencie chętnie bym się nauczył grać na numerki. W sensie, no bo wiecie, ja nie umiem przesortowywać sobie itemków, powiedzmy, czy zaznaczać itemków inaczej niż scrollem. No nie dlatego, że nie wiem, jestem lamusem, tylko po prostu jak byłem mały, to od dzieciaka tak się nauczyłem i ciężko jest się przestawić po prostu, nie? Czasami na live'ie próbuję sobie, ale to jest bardzo ciężkie dla mnie, dlatego też ja bardzo polegam na tym scrollu w myszkach. Na tej myszce niestety nie mogę na tym scrollu polegać. Cóż, niestety, jest jak jest. Jesteśmy już, kurde, na środku, nie, także midzik zajęty. Lecimy do chłopa. Ej, kurde, to może być dobra gierka, słuchajcie. Pod kątem mojej wygranej oczywiście. Dobra. Szybko. Nice. Imagine. Chłop nie wie, co się dzieje. Patrz. I kończymy go. Ha, i butterfly click na myszce misiu. Proste. I dwie giereczki wygrane, dwie przegrane, czyli remis. Generalnie myszka miś zaskoczyła mnie. Za dwie dychy dostaliśmy myszkę nie taką tandetną, jak się spodziewałem. Nie jest ona do końca spasowana, tutaj jest taka lekka przerwa. Natomiast na pewno ten plastik na górze jest naprawdę fajny i przyjemny w dotyku. Dół to jest taki zwykły, taki tandetny plastik, natomiast cała myszka prezentuje się bardzo w porządku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, był z wami przystojniak Cpotwór na kamerce, której dawno nie było i co? Słyszymy się w następnych odcinkach. Nara! Tutaj wam najpierw przebitki na myszkę zrobię, o proszę. Genialny gryzoń. Ej, czemu nie łapię fokusu mi na myszkę moją? Bo klawiatura jest za bardzo świecąca. Dobra, od góry. Przebiteczka. Myszka miś, tak, dobra.